Ja przede wszystkim chciałbym podziękować użytkownikom, którzy głosowali na produkt RSLogix 5000, no i oczywiście organizatorom firmie TradeMedia. Króciutko o produkcie. Jest to platforma, która pozwala połączyć wszystkie dyscypliny w automatyce, od sterowania procesami dyskretnymi, wsadowymi, poprzez sterowania ciągłe, łącząc takie obszary jak również wydajne sterowanie serwonapędami, przemiennikami częstotliwości, czy też układy bezpieczeństwa. Dziękuję jeszcze raz bardzo organizatorom TradeMedia.